Zaczynamy od protestu rolników w gminie Staszów, którzy nie chcą się pogodzić z podwyżkami podatku rolnego. W ciągu dwóch lat opłaty wzrosły o siedemdziesiąt procent. Samorządowcy tłumaczą, że wszystko drożeje, a więc rosną też gminne wydatki. Dlaczego to my mamy ponosić koszty? Pytają rolnicy i zapowiadają, że w ogóle przestaną płacić podatki. Czy jest szansa na kompromis? Teresa Czajkowska.
My im chętnie oddamy to zboże, ale niech sobie sprzedadzą.
Tak rolnicy reagują na wezwania do zapłaty podwyższonego podatku rolnego, bo jego stawka jest uzależniona od ceny zboża, tyle że od tej urzędowej, a nie rynkowej, o wiele niższej.
To jest w granicach dwudziestu pięciu procent odnośnie zeszłego roku i ten rok. Także u mnie sama na jedna rata wzrosła około sześćdziesięciu trzech złotych.
I to druga tak duża podwyżka w ciągu ostatnich dwóch lat.
Pan burmistrz podniósł nam podatek prawie o siedemdziesiąt procent, bo cena wyjściowa, jak obejmował, to była siedemdziesiąt pięć złotych z hektara przeliczeniowego, a teraz już mamy sto dwadzieścia pięć złotych. To licząc procentowo, to jest prawie siedemdziesiąt procent.
Ale burmistrz Staszowa, który był inicjatorem podwyżek, uważa, że rolnicy nie powinni narzekać. Przecież, jak twierdzi, ceny rosną wszędzie, a więc i gmina ma większe wydatki.
Byłbym cynikiem, gdybym powiedział, że nie powinni się skarżyć. Ja też jestem podatnikiem i jak każdy obywatel chciałbym nie płacić podatków.
Nie wszyscy radni byli zgodni w sprawie podwyżek podatku rolnego, zostali jednak przegłosowani.
Chcieliśmy, aby, jeżeli to nie przechodziło, chcieliśmy, aby wzrósł proporcjonalnie do innych podatków, czyli o cztery procent. To by dawało około czterdzieści dwa złote. Ta, taka propozycja też nie znalazła poparcia.
Dla wielu rolników takie podwyżki są nie do przyjęcia, dlatego wysłali petycję do burmistrza z prośbą o ich anulowanie i postanowili nie płacić podatku.
Nie zapłaciłem, nie wiem, jak się to skończy. Pan burmistrz nam obiecał, że żeby załóżmy na raty rozkładać, żeby pisać o umorzenie.
Burmistrz jednak obiecuje, że w wyjątkowych przypadkach najbiedniejsi będą mogli liczyć na pomoc.
Tam, gdzie rzeczywiście stwierdzimy, że to ma wpływ na, na tą część socjalną tych rodzin, będą indywidualne obniżki.
Jednak rolnicy w takie obietnice nie wierzą, tym bardziej, że słyszeli je w ubiegłym roku i na obietnicach się skończyło.